Witam, jestem Dogines Full. To jest odpowiedź wideo dla Weskin Joya. Ech, mam nadzieję, że... Nie, co ja tam będę gadał? Weskin, please. Trzynastka. Oczywiście. W grudniu. 29. Co mogę powiedzieć, jestem wielkim farciarzem, że akurat skończyłem 13 lat. Oh god. No nie wiem. Ja to bym tak... Mam nadzieję, że przyjmiesz moją prośbę. Nie wiem, co mówić. Prób nie mam. Na YouTube jestem od dobrych 8 miesięcy. Dwa filmiki, kilka ulubionych. O, wow, udało mi się stworzyć playlistę. To jest mój największy wyczyn. Tak. No to w sumie tyle jak dla mnie. Filmiki moje to kompletne, kompletne dno. Jeden bez jeden ten w odwrotnych kolorach, a drugi, kurde, jąkam się. Nie. A drugi bez głosu. No tak, kurde. Moja odpowiedź. Proszę, zbieraj. Ale jeśli chodzi o nagrywanie Minecrafta, sorry, ale nie. Minecraft crashuje mi kompo, co się pewnie połowa teraz przy tym uśmiała. Tak, crashuje mi kompa. Mam to w nosie. Ja, przykro mi, ale z Minecrafta nic ci. Z Team Fortressa, z Counter Strike'a, oczywiście. Czemu nie? Nie wiem, ale mam jeszcze kilka gier, nie wiem dokładnie ile. Gram w Lola. Nie wiem, może ty też grasz. Ale od razu mówię, że nie jestem uzależniony.
Ja ci tylko proszę, kurde, po raz trzeci, żebyś przyjął mnie. 8 miesięcy, nic nie zrobione. Dzięki. Na razie. Pa. Pokój.